Już po raz dziewiętnasty na trasie w legionowskim lesie spotkali się miłośnicy biegów przełajowych. Organizatorzy starali się powiązać imprezę ze zbliżającymi się Mistrzostwami Europy w piłce nożnej.
W związku z tym, że jest u nas Grecja na stadionie, więc zrobiliśmy te biegi z takim akcentem greckim. Już sam plakat nawiązywał do akcentu greckiego, medale w biegu Open również nawiązują do Grecji, a dla dzieci w tych biegach dziecięcych i młodzieżowych mamy dodatkowy konkurs na e, jakiś fajny gadżet związany z Grecją.
Biegacze mogli więc liczyć na wiele niespodzianek i ciekawych upominków. Na najlepszych czekały oczywiście nagrody. Najważniejsza była jednak rywalizacja na trasie. W wielu kategoriach wiekowych uzyskano wyniki na niezłym poziomie. Jeden z lepszych uzyskał Radosław Sikora, zwycięzca biegu w kategorii szkół ponadgimnazjalnych.
Trasa jak, no jak to przełaj w lesie, no to wiadomo, trzeba uważać na korzenie, na dołki, górki. Grząsko też było na zakrętach nieraz.
W pozostałych kategoriach młodzieżowych zwyciężali Ewa Gliwa, Dominika Betke, Anna Nalewajk, Julia Kowalczyk, Marta Chudorlińska, Aleksandra Rex, Martyna Dzięciołowska, Joanna Kaska, Wiktor Miłkowski, Franek Turek, Cezary Kowalczyk, Gaweł Kiewel, Eryk Stawicki-Górniewicz, Piotr Kram, Karol Malinowski i Łukasz Kwiatkowski. W biegu Open wystartował nauczyciel wychowania fizycznego w legionowskich szkołach Dariusz Świstek.
Jako młody chłopak ja biegałem już w Polonii Warszawa, trenowałem przez dziesięć lat. Potem przerwa taka z dziesięć lat, piętnaście, no i stwierdziłem, że warto z powrotem wrócić do zdrowego trybu życia i, i od nowa zacząłem ze cztery lata temu się bawić w takie amatorskie już bieganie.
Dariusz Świstek zaprezentował wysoką formę, ale do zajęcia miejsca na podium to niestety nie wystarczyło. Zresztą do bardzo licznie obsadzonych biegów głównych kobiet i mężczyzn wkradło się małe zamieszanie. Część zawodników pomyliła trasę i dość długo trwało wyłanianie zwycięzców. Ostatecznie w klasyfikacji kobiet na krótszym dystansie wygrała Anna Sieczko z Legionowa, na dłuższym Ewa Chrościenko. Wśród mężczyzn trasę najszybciej pokonał Przemysław Dąbrowski. Najlepszym zawodnikiem z Legionowa okazał się Zbigniew Brzozowski.
dwieście sześćdziesiąt pięć, kończy bieg.